Ciągłe siedzenie w telefonie, w internecie, godziny przed telewizorem każdego dnia. Jak nie zredukujesz tego hałasu, jeszcze teraz szczególnie, w tym czasie, wiecie, przedwyborczym, jak czasami my nakręcamy się, wystarczy 15 minut, pół godziny poglądać jakiś program publicystyczny i jesteśmy destrukcyjnie zniszczeni w ciszy naszego serca. Generujemy emocje, uczucia, które są bardzo niebezpieczne i dla nas, i dla innych ludzi wokół nas. Po prostu trzeba w takich sytuacjach podejść do telewizora i wyłączyć telewizor, żeby zachować pokój serca, żeby słyszeć tych, którzy są wokół mnie, żeby w ich głos się wsłuchać, w ich serce się wsłuchać, a nie w tych, którzy sterują nami, manipulują dla osiągnięcia swoich